Witajcie, moi drodzy, tu Ela z Madery. Jakby co, to jestem przy Casa do Pompie, czyli no, pompie, co gaszą ogień, czyli strażacy. Jestem już w Funchal, moja znajoma mnie podwiozła i wybieram się do Mercado, bo co pierwsze co robię, jestem tutaj w Funchal wcześniej rano, to idę do Mercado, żeby oczywiście znaleźć dobre deale na owoce za 1 euro za kilo. Potem moja znajoma ma spotkanie na plaży Lido, więc jeżeli będę miała ochotę, to mogę się tam przejść, a jak nie, to mogę sobie połazić po Funchal. Zobaczymy, o której będzie wracała. Da mi cynka około 11, więc potem zobaczymy, jak ten dzień się rozwinie. No i co? Zaczynamy ten dzień, patrzcie. A ja teraz jestem przy tym przystanku autokarowym, przy bibliotece. A propos biblioteki, właśnie chciałabym się przejść do jakiegoś sklepu, zobaczyć, czy mają jakieś słowniki albo książki do nauki portugalskiego, bo mam ambitny plan, mam nadzieję, że tylko na planie się nie skończy, żeby się uczyć portugalskiego. A gdzie się najlepiej uczyć portugalskiego? W Portugalii. <laughs> Więc wezmę się w sobie, zbiorę się w sobie i zobaczymy, będziemy szukali. Dobra, zmykamy dalej. Widzimy się za chwilę. Moi drodzy, widzicie, za mną wrzy ryneczek, ale ja wyhaczyłam jeszcze lepszego deala, bo na samym środku są też lepsze ceny niż na górze, bo jest piąteczek, ale wyhaczyłam jeszcze lepszego deala z boku. Jak wejdziecie w te boczne dróżki, tam pani na rogu ma też owoce i warzywa, właściwie więcej warzyw niż owoców, to wam pokażę. I tam z drugiej strony tak pan też ma i są dużo bardziej przystępne ceny. Ja zaraz wam pokażę, co kupiłam i za jaką cenę. Zielony groszek, euro 50 za kilo. Tutaj pani ma banany za 1 euro. Proszę bardzo, euro 20. I tutaj kupiłam też dwa owoce anony za chyba 3,50, tak. I pani powiedziała, że tu jak chcesz, to masz banan za 1 euro. I sobie wzięłam kilka bananów za 1 euro, więc zaraz wam pokażę mój rachunek i moje zakupy. Ale na przykład tam z boku ten pan ma dużo taniej, bo tutaj ma za 4 euro fasolkę, a tam pan ma za 3,80, patrzcie. Nawet nie 3 euro, fasolka 3 euro, więc tu się bardziej opłaca. O, kalafior euro 50, o, może bym wzięła kalafior. Też mu się tego nie chce techać potem. No, także widzicie, tu się dużo bardziej opłaca w tych bocznych alejkach. Bom dia.
W bocznych alejkach są dużo taniej wasze produkty żywieniowe, że tak powiem. Dobra, idziemy na górną alejkę, bo tam całe życie się toczy. Ale pamiętajcie, żebyście zaglądali w te boczne alejki i zanim kupicie, przejdźcie się po całym ryneczku, wyhaczcie najlepsze ceny i najlepsze no, produkty, które wam pokazują, bo tam nie mieli truskawek, a to i mają, tak? I nie mieli jabłek i gruszek. Ja kupiłam na górze gruszki, jabłko i pomarańcze, a teraz idę się tylko po prostu przejść. Patrzymy. Gdzie życie po prostu dudni, jest 8:30 i cały czas ten groszek po 4 euro cały czas, a tam było za 3. O, 3,50, ja kupiłam za trójkę. Dobrze, dobra, tak to wygląda. Już wam pokazywałam w poprzednim vlogu, więc wam tylko tak na chwileczkę pomknę. Ale ogólnie bardzo, bardzo polecam się przejść. Piątki. Na środku są za 2 euro groszek, a kupiłam za euro 50. O, tutaj 4 euro, taka duża. Tak właśnie wygląda Mercado, czyli ten ryneczek podczas dni, kiedy jest właśnie w środku wystawiane lokalne warzywa i owoce. Bardzo Wam polecam. Bardzo Wam polecam. Patrzcie, ile wyboru. I to wszyscy ludzie to są z ich ogrodów. Także zobaczcie, jakie oni mają, muszą mieć tereny. Wszystko jest z ogrodów, nic nie jest, mam nadzieję, że pryskane. Pięknie. Słuchajcie, będąc w Mercado, pamiętajcie, żebyście pojechali na dolną część, tam sprzedają owoce morza, czyli espada. Ta jest sławna ryba i wielki tuńczyk, zobaczcie, jaki ogromny. Także na dolnym części pięknie pachnie rybami świeżymi. I to wygląda jak mały rekin, nie? Czy to jest rekin? Przyjrzyjcie się. Nie wiem, może jestem niedouczona, ale to mi wygląda na rekina. Chociaż nie wiem, czy taki szczupły.
Esse é para três, filho.
Co to jest?
Este assim. Este é maiorzinho. Quero uma
A to są po prostu pięknie pachnie rybami, poważnie. Ale ten tuńczyk jest olbrzymi. Patrz, jakie śliczne miasto. Prawie 8 euro za kilogram.
Dobra, ja zmykam z tego marketu, żeby przejść się po mieście. Pokażę wam, co kupiłam. Ale spójrzcie, ta wielka rybaśna. <laughs> Tuńczyk. O, tu też jest ta azuleja. Zobaczcie, co azuleja przedstawia właśnie market Espada. Ciekawe, czy kiedyś tak się dużo sprzedawało tych ryb, że aż musieli po prostu całą linijkę wyłożyć. A teraz to wygląda w ten sposób. Z kolei po drugiej stronie macie coś innego. Mniejsze rybki, ale idealnie. Brukowa kostka na ziemi. Dobra, zmykamy na górę. Wyhaczyłam truskawki za 6,80. Także zbieramy trochę. Jakieś ładniejsze sztuki. Jest jedna kobiałka, więc postaram się wziąć tylko kilka dla spróbowania. A tam pan chciał za 9 euro, a tu jest za 6,80. Wiecie, że w tamtym tygodniu były za 5, więc pewnie na koniec dnia będą dużo tańsze znowu. Widzicie, nie pryskane, bo rabaki się do tego zabrały, czyli dobre. Dobra, wybieramy dalej. Takie ładniejsze.
Be careful with the step here.
To sobie wybrałam. Idziemy ważyć. Patrzę, ile kosztowało.
7,95.
Prawie 8 euro. Gada. Dobra, mam moje truskawki. Kupiłam jeszcze papaję. Za truskawki zapłaciłam 8 euro. Nie wiem, pewnie przesadziłam, ale kupiłam truskawki. Mam papaję za 3,50. Będziemy próbowali w domu. Będziemy mieli wielką, wielką próbę testu, tak to się mówi. Także ja już wychodzę. No, jestem zadowolona. Nie, nawet nie 20 euro za tyle kilogramów owoców. Także dzisiaj jest pogoda taka sobie. Mówi, że będzie słońce, ale pewnie po południu. Jest trochę chłodno. Ja teraz może pójdę na plażę, zjem jakieś śniadanie. Bananka sobie zjem, ale to już na plaży, dobra? Teraz tymczasem patrzcie, o, pani sobie tutaj kwiatki tnie. Teraz po mojej lewej stronie. Tak. To jest właśnie Funchal w piątek.
Dobra, zmykam dalej. Jestem zadowolona, bo całkiem dobre zakupy zrobiłam. Tak przynajmniej mi się wydaje, że dobre zakupy zrobiłam. W dobrych cenach przynajmniej. Jak będą nawet niedobre, to wiecie, jakoś dużo nie straciłam. Nawet niecałe 20 euro, czyli tutaj 8 euro. No, może 16 euro? Jakoś tak, może z 16 euro zapłaciłam za wszystko. A to jest ta ulica Świętej Marii. Tutaj w tej uliczce są te dźwigi różne kolorowe. A my zmierzamy dalej na plażę. Moi drodzy, ja już się wybrałam na plażę, jak widzicie. Co nie była jakaś trudna i długa wycieczka, bo jest zaraz przy Mercado. Co chwila przebija się słoneczko przez chmury. Patrzcie. Moja znajoma powiedziała, że po tych swoich lekcjach chce jechać ze swoją znajomą do Lido plaż i <laughs> chce, żeby się opalać. Ja powiedziałam, no a która będzie wracała? Ona mówi, że zależy od pogody, jak będzie ładna pogoda, to dłużej. I mówi, że zapowiada się dzisiaj, że była ładna pogoda. Co prawda jest jeszcze wcześnie rano, bo jest dopiero 9 coś. No ale nie wiem, czy to jest pogoda na opalanie się. Bo wiecie, jednak bez słońca jest przyjemnie. Okej, może tak, jest przyjemnie bez słońca, ale nie jest ciepło. Ja chciałabym usiąść na plaży i pokazać Wam, co kupiłam w tym Mercado, bo owocne zakupy, dosłownie, bo kupiłam tylko i wyłącznie owoce. A nie, przepraszam, o, przed palemką. Kupiłam również fasolkę. Dobra, idziemy na plażę i odezwę się, jak się rozłożę, ok? Oh my god, jak to słońce przyświeci, to jednak świeci. Ale ciepło jakoś nie jest. Moi mili, będąc w Funchal i w ogóle na większości plaży na Maderze, zaopatrzcie się w wygodne buty, ponieważ to są kamienie i no, w Machico jest i Seixal plaża, to są plaże piaszczyste, ale ogólnie to są większość plaży jest kamienistych, więc zaopatrzcie się w jakieś wygodne siedzenie albo oczywiście wygodne buty również, ponieważ może Was boleć tyłeczek albo plecy od dłuższego leżenia. Ja jestem już na plaży, rozkładam się na tych najdrobniejszych kamykach, żebym nie musiała potem, wiecie, ubolewać. Dobra, tu się rozkładam. Wiecie, niektórzy ludzie już plażują, a pogoda co jakiś czas sprzyja, co jakiś nie. Dobra, rozwijam tutaj swoje posłanie i co? I bierzemy się do konsumowania śniadania. Dobra, moi drodzy, czy będziecie mnie słyszeli przy tym szumie fal? Pokazuję Wam moje zakupy, żebyście się nie zniechęcali, jak Was oszukali kiedyś na tym Mercado. Dobra, pokazuję. Pyszna cała torba truskaweczek.
Pokażę Wam tak, żeby się nie wysypały. Wybrałam jak najpiękniejsze sztuki. Tara! Za nie zapłaciłam 7,96, zaokrąglimy do 8. Także mamy tutaj już 8 euro. Kolejną sztuką jest, co tutaj mamy? Ok. Cała torba, tu są właściwie większość gruszek, jabłka i pomarańcza. Mamy, a sorry, jeszcze 3 jabłka, 4 jabłka, jedno takie, 4 jabłka, jedna taka śliwka duża, widzicie? I pomarańcza. I zobaczcie, pomarańcza tylko tak lekko nadszarpnięta. I 4, raz, dwa, trzy, 5 gruszek. Też zaraz Wam pokażę, jakie one są nadszarpnięte. Jakoś nie za bardzo, na przykład ta, no to ma tylko takie coś malutkie. Tak to jest cała. No i większość z nich taka jest. Czy cała? Tylko ma nadszarpnięte tutaj. I są fajne, bo są takie twarde. I za tą całą torbę zapłaciłam 1,98 euro. No to 2 euro, tak? No to mamy 8 plus 2 euro, 10 euro. Dobra, nieźle. Owoce anony kupiłam sobie u takiej pani. O, jedno już miększa. Może sobie teraz zjem. Takie owoce anony. To już miękkie na teraz otworzę. 3. Nie są duże, normalnie jak z mojego ogrodu, ale wiecie, miałam ochotę spróbować, więc 3 owoce anony. Plus całą siatkę bananów, które kilo kosztowało 1 euro. Wzięłam sobie takie na teraz żółte, plus trochę zielonych, żeby mi dojrzały jutro. I za te banany zapłaciłam euro za kilogram. Czekajcie. I plus do tego u tej pani kupiłam fasolkę, bo mówiłam, że ostatnio próbowałam tej zupy, co kupiłam w Pingo Doce i stwierdziłam, żeby zrobię fasolkę. Zupę fasolową, wiecie, z ziemniakami i z tą marchewką, co kupiłam, więc i z tą dużą rzodkiewką, co tam pani dała, więc mamy cyk, taką grubą, fajną fasolkę. Nie wiem, czy wiecie. Ale to nie jest tak jak nasza, wiecie, jaka malutka, tylko ona jest dużo, dużo większa w porównaniu do mojej twarzy. Znowu, moim wyznacznikiem będzie, moją miarką będzie mój palec. Widzicie? Jak rzodkiewka moja, tylko dużo, dużo większa. No to takie są. Fasoleczka kosztowała euro 30 za kilo, a normalnie były za 4, nie, za 2 euro i 2,50 euro, więc wyhaczyłam na taniej. I za te zakupy 3 zapłaciła chyba Czekaj, jakoś 5 euro jakoś tak? 4 coś, 5 euro. Już nawet nie wiem, gdzie jest rachunek, więc około 5 euro za to zapłaciłam. No i potem jeszcze miałam ochotę na papaję, chociaż wiecie, jakoś nie lubię papai bardzo, ale chciałam tutaj spróbować, bo wiecie, lokalna może inaczej smakuje. I kupiłam jedną papaję. Wyhaczyłam najlepsze stanowisko. Wszyscy mieli po 4 euro, po 3,50 euro, a u tego pana było za 3 euro, więc kupiłam taką papaję za 3,50 euro ta sztuka mi kosztowała, więc idealnie. Dobra, chowam to do wora. Czyli podliczmy sobie, tu mieliśmy 10, 3,50 euro plus 5 euro, 5, 6, 7, 8,50, 18,50 za to wszystko. Owoców i owoców, no i warzyw, no bo mam tam jeszcze warzywa. Widzicie? Da się. A nie jak pierwszy raz przyjechałam do Funchal, mówię do mojego męża, chodź, chodź, idziemy do tego mercado, bo słyszę, że takie super owoce. I to nie był wtedy piątek, więc nie wiedziałam, że są, wiecie, owoce i warzywa na samym środku dużo tańsze. No i co? I gościu mnie skonfiskował nawet, nie wiem, 2 kilo za 70 euro, więc nie zapomnę mu tego. A teraz spróbujemy tej anony, bo już się rozwala. Opłacało się, pyszna jest. Powinnam wziąć jakiegoś noża, ale nie przygotowałam się. Patrzcie, jak się fajnie otwiera. O, będzie smaczna. Będzie smaczna. To tak jak u mnie jest. Będę trochę jadła po dziku. To jest dla mnie smak Madery. Bo pierwszy raz jak przyjechałam, właśnie to próbowałam i to było dla mnie odkrycie, więc to i owoce monstery będą dla mnie smakiem Madery. Dobra, ja się delektuję, żeby wam ślinka nie ciekła. I widzimy się za chwilę. Nie wiem w jakim ujęciu, bo u mnie wszystko jest spontanicznie, jak wiecie. Pyszne, opłacało się. Pyszne. Moi mili, skończyłam owoce anony, teraz dorywam się do truskawek. Popróbujmy, jak smakują, ale one są takie piękne, patrzcie, jakie kształtne. No śliczne są. Wybrałam takie najładniejsze sztuki, jak dla mnie najładniejsze, wiecie, każdy ma. Wszystkie czerwone, wszystkie pięknie, no po prostu są idealne. Dobra, próbujemy, czy są tak samo dobre, idealne, jak idealnie wyglądają.
Bardzo słodka. O kurczę. Wybieram najbardziej czerwone. Są po prostu świetne. Są twarde, ale soczyste, chrupiące, ale tak samo rozpuszczają się na języku. Pycha. Jeszcze jedna i koniec, ok? Tatuś na mnie patrzy. Taka malutka to na raz. Jakbym malinę jadła. Kurczę, nie chcę wszystko skończyć. Dobra, to ja już konsumowałam. Mam ochotę na banana, ale sobie zostawię może na potem. Teraz pochilluję tutaj i widzimy się za chwilę. Ja już wracam, moi drodzy. Jednak moja znajoma powiedziała, że nie będzie plażowała dzisiaj. I jedziemy do domu, co mi bardziej pasuje. Patrzcie, ile jachcików. Fajnie by było być na takim jachcie teraz, nie? Może kiedyś, kiedyś. Patrzcie, jaka urocza uliczka z restauracjami. Jest tam ten deptaku przy kościele. Wybieram się do Continente, postanowiłam, że sobie kupię dwa bochenki chleba i zamrożę. Bo wiecie, ja wolę mieć taki psychiczny spokój, że mam chleb w lodówce. A bez chleba to ciężko. Bez chleba i bez masła, a potem wiecie, jakoś dam radę, nie? Dobra. Jestem koło tego kościoła. To jest to przejście, co szłam. I idziemy dalej. Coraz się więcej ludzi zgromadziło. Już się zrobiła 10. A ja za godzinę widzę się z moją znajomą i wracamy do siebie. Kolejne ostrzeżenie, moi drodzy, ponieważ jak tutaj byłam za pierwszym razem w Funchal i jadłam w tym Plaza Buffet, to jest chińsko-japońska restauracja, tam mają sushi i To właśnie. I wiecie, no kurczaka, ryż, kontonis i tak dalej. I bardzo nie polecam, ponieważ nie wiem, może każdy ma inny smak, ale mnie bardzo nie smakowało. Bardzo małe porcje, w sensie, nie wiem, byliśmy z moim synem o 8, chyba 7:30 i było tak mało na tym bufecie, że myślałam, to już koniec? Dopiero wiesz, otworzyli restaurację i już koniec, nie? Także wzięłam po kurczaku, broszet, czyli szaszłyki i tak dalej. Wchodzę znowu do bufetu i już nie ma. Tak samo deser wzięłam dwie, trzy galaretki i koniec. Pani nie dokładała, bo myślała, że Boże, może robią co jakiś czas dokładają, nie? Ale nie. Także nie polecam. Nie wiem, może teraz się zmieniło, dajcie znać, jak ktoś był, ale ogólnie polecam. Niedrogo, co prawda, nie wiem, 13 albo 15 euro za osobę, ale bardzo, bardzo zmarnowane pieniądze. Więc nie polecam. A ja zmierzam dalej. Zostało mi jeszcze pół godziny do spotkania się z moją znajomą i będzie koniec tygodnia, ale widzę, że się rozpogadza, więc mam nadzieję, że nie będzie żałowała, że nie poszła na plażę. Ciao. Takie Madeira Island Tour. Pokażę Wam mniej więcej oferty na lewady. Patrzę na ceny i gdzie są umieszczone. Moi drodzy, nie byłabym sobą, gdybym nie zrobiła ujęcia przy tym pięknym murku. Patrzcie, ile kwiatów. Ta jeszcze ma dużo pąków, wszystko się rozwinie i będzie wtedy cudownie, ale tutaj po prostu tylko robić zdjęcia, co już uczyniłam. Moi drodzy, patrzcie, co wyhaczyłam. Kompleks i każdy ma basen na dachu. Wow, świetnie. Tak, kontynuacja. I widok sam na ocean. O, cudnie, nie? Wiecie, moi drodzy, mam takie przemyślenie, bo właśnie przed chwilą z tej karetki przeszło dwóch pielęgniarzy na wózku z takim panem starszym. I mam takie przemyślenie, że wiecie co, korzystajcie z życia. Wiem, że jest ciężko, każdy pracuje, ale w każdej wolnej chwili starajcie się doświadczać tego życia, sprawiać coś, robić coś, co wam sprawia przyjemność, ponieważ Summa summarum, jak tak się patrzy, wiecie, tak na chłodno, to życie aż nie jest takie długie. I jest dużo ciężkich momentów, ale staramy się w tych chwilach, które mamy dla siebie, wykorzystać jak najlepiej, albo odpoczywać, albo tak, żebyście czuli, że nie marnujecie tego czasu. No. Takie może głupie przemyślenie i każdy o tym wie, ale dopiero jak macie kontakt z taką, wiecie, takim przeszłym życiem, taką końcówką, wtedy rozumiecie jako młode osoby, że trzeba korzystać. Ja nie mówię, żeby korzystać, żeby, wiecie, żeby się zatracić i pić, i palić i tak dalej, nie? Tylko i chodzić na imprezy. Tylko chodzi o takie doświadczenia, które sprawiają wam przyjemność, że po tym, jak coś zrobicie, czujecie się usatysfakcjonowani, bo może fajne jest chodzenie na imprezy i picie alkoholu aż do, wiecie, aż do gardła, ale czy następnego dnia czujecie się, o super, ale była fajna impreza i potem was, wiecie, głowa boli przez 2 dni? Nie wiem, każdy może tak, może niektórzy <laughs> takie coś lubią. W każdym razie mam takie przemyślenie właśnie, żeby jak najlepiej wykorzystać ten czas, który macie na tej ziemi. No, pan potwierdza. <laughs> Dobra, widzimy się już w następnym filmie.